Siema, witam was z powrotem na kanale Rapy. W dzisiejszym filmie zdobyłem E Q poziomu dziesiątego, zaczynając od całkowitego zera, bez rangi oraz bez używania item shopu ze strony rapy kropka p l. Jak to tak właściwie zrobiłem? Koniecznie oglądajcie ze zrozumieniem, bo tę taktykę również będziecie mogli wykorzystać i zrobić dokładnie to, co ja na tym filmie. A tak się składa, że teraz jest idealna okazja, bo od jutra, czyli od soboty od godziny osiemnastej zero zero rozpoczyna się event świąteczny, który jest najlepszą okazją do rozpoczęcia swojej przygody, więc po obejrzeniu tego filmu nie czekaj, tylko skopiuj i wykorzystaj tę strategię dzień przed startem tego eventu. A ja zapraszam was już do oglądania i pamiętajcie, że kalendarze adwentowe są dostępne tylko do ósmego grudnia, czyli do końca tego tygodnia. Siema, witam was po całkiem sporej przerwie na BoxPvP, na rapy kropka p l, na ostatecznym sezonie. Właśnie znajduję się na strefie A F K, o której zaraz opowiem wam więcej i opowiem wam, dlaczego zaczynam w tym miejscu film, ale najpierw chciałbym wam powiedzieć, dlaczego posiadam nick Święty Mikołaj. A jest to spowodowane tym, że zamierzam w tej serii, która nie ma nawet jeszcze nazwy, po prostu będę chciał w niej dojść jak najdalej, mieć jak najlepsze E Q i tak dalej. Będę chciał w każdym filmie z tej serii rozdawać wam po prostu jakiś fajny item. I w tym filmie do wygrania jest duży kalendarz adwentowy, który jest za trzysta złotych ze strony rapy kropka p l i posiada on w sobie itemy o wartości pięćset złotych, więc jakby kalendarz jest za trzysta złotych, posiada itemy o wartości pięćset złotych, a wy za zero złotych będziecie mieć go dzisiaj do wygrania. Wystarczy, że zostawicie suba, lajka, napiszecie swój nick, na którym gracie na tym sezonie BoxPvP. Jeśli minimum raz weszliście na ten sezon, no to bierzecie udział w konkursie. No i oprócz swojego nicku w komentarzu jeszcze musicie napisać, dlaczego chcecie wygrać właśnie ten duży, śliczny kalendarz adwentowy. Ja bym na przykład napisał, że po prostu jest broken jest najbardziej opłacalną usługą na rapy kropka p l, więc musicie coś swojego wymyślić, chyba że chcecie skopiować. W każdym razie w ten sposób możecie wziąć udział w konkursie właśnie na ten kalendarz. No i słuchajcie, zaczynamy od totalnego zera. Nawet nie posiadam rangi żadnej. Jak widzicie, mam gracza, ale jak widzicie, pomimo że jest to nowe konto, to posiadam spędzony jeden dzień i trzydzieści cztery minuty. No i słuchajcie, postanowiłem, że jako że zaczynam od całkowitego zera, od samego początku, tak jak, tak samo jak wy, to wymyśliłem sobie taką taktykę, bo wchodząc od razu na boksa, no wiadomo, no nie macie nic, więc tak naprawdę najlepiej udać się od razu na strefę bezpieczną, żeby kopać. No ale jak wiecie, no film z kopania nie byłby na tyle interesujący, więc wymyśliłem taki plan. Zaczynając dopiero dzisiaj, czyli w poniedziałek, kiedy nagrywam ten film, trzy dni po starcie edycji, zamiast zaczynając na całkowicie nowym koncie, to po tych trzech dniach po prostu zamiast zaczynając całkowicie od zera, postanowiłem najpierw jeden dzień spędzić całą dobę na strefie A F K, na której wcześniej się znajdowałem. No i słuchajcie, chodząc sobie właśnie do tej strefy A F K, właśnie spędziłem równe, no teraz już dwadzieścia cztery godziny mam i trzydzieści sześć minut nabite, ale wiem, że w tej strefie byłem właśnie równe te dwadzieścia cztery godziny i te trzydzieści minut poza strefą. No i jak widać, jak stoicie A F K po prostu, jak nie gracie, możecie zostawić, zostawić sobie komputer właśnie w takiej strefie A F K i macie kilka rzeczy do zdobycia stojąc po prostu w miejscu. Macie co trzydzieści sekund podstawową nagrodę, nie, co sześćdziesiąt sekund, przepraszam, co sześćdziesiąt sekund podstawową nagrodę i podstawową nagrodą są dolary. W tym przypadku jest to zero przecinek trzy dolara co minutę.
Teraz jak oglądacie ten film, prawdopodobnie jest to znacznie, znacznie więcej, ale ja odbieram co minutę zero przecinek trzy dolara, dlatego mam też już czterysta czterdzieści właśnie dolarów. Oprócz tego co trzydzieści minut jest losowanie klucza czasu, no i ja jako, że nie posiadam żadnej rangi, to mam dziesięć procent szans na dropnięcie takiego klucza czasu co właśnie te trzydzieści minut, w zależności jakie ma, jaką macie rangę, to oczywiście te szanse potem się powiększają. Jeśli macie rangę rapy, to macie aż czterdzieści procent szans na klucz e, czasu co trzydzieści minut, e, ale ja jako gracz po prostu bez rangi e, co trzydzieści minut miałem dziesięć procent szans e, i zaraz zobaczymy, bo widzę, że tutaj piszę, że mam klucze do odebrania, więc zaraz zobaczymy, ile udało mi się tych kluczy właśnie e, dropnąć, mając gracza, czyli mam czterdzieści osiem łącznie szans, jeśli mam na to dziesięć procent, no to teoretycznie cztery przecinek osiem klucza czasu powinienem dropnąć statystycznie, więc czy to będzie cztery klucze, czy pięć, czy sześć, czy siedem, czy osiem, a może jeden, zobaczymy, może miałem takiego pecha, e, to się dopiero zaraz okaże, jak wpiszę slash odbierz. I oprócz tego jeszcze macie do odebrania e, gemy i gemy na tym sezonie dopiero są nowością i na razie nie będę wam opowiadać, na czym one polegają, ponieważ udało mi się ich zdobyć czterdzieści osiem w ciągu dwudziestu czterech godzin, ponieważ na gemy akurat nie mam procentu szans, tylko są gwarantowane i właśnie za te czterdzieści osiem gemów spróbujemy sobie coś kupić. I gemy również są dostępne właśnie na stronie internetowej, ale można właśnie w różnych konkursach, eventach oraz na strefie A F K właśnie za darmo je zdobyć i za nie kupić sobie usługi premium u tego N P C-ta, u którego zaraz zobaczymy. No więc zaczynamy tak naprawdę w taki sposób, że niby nie mamy itemów, ale przez to, że spędziłem dwadzieścia cztery godziny na strefie A F K, no to tak naprawdę mam przewagę, którą wam zaraz pokażę. Jest to taki bardzo fajny start, który każdy tak naprawdę z was może sobie właśnie zacząć grę w ten sposób i mieć właśnie taki ułatwiony start. Po prostu wchodzicie na serwer, stawiacie sobie konto na strefie A F K na dwadzieścia cztery godziny i wtedy po tych dwudziestu czterech godzinach będziecie mogli zacząć grę w taki sposób, w jaki właśnie ja zaraz to zrobię. A więc tak, zacznę od tego, że w ogóle założę sobie tego podstawowego mm, seta. Jest to oczywiście kit tutaj gracz, tak, kit gracz tutaj tak to wygląda właśnie, jest to set pierwszego poziomu. Oczywiście enchanty ma trochę większe, żeby móc lepiej konfigurować właśnie hity na tym sezonie i są naprawdę mega, mega, mega dobre. Więc tak, mam czterysta czterdzieści dolarów. W ogóle zaczynając od tego, co ja mogę za czterysta czterdzieści dolarów kupić? Zobaczmy sobie kilofy. Tak naprawdę stałem dwadzieścia cztery godziny na strefie A. I co mi to dało realnie? Jeżeli kliknę od najmniejszej ceny, za czterysta czterdzieści dolarów mam kilof ósemkę. Więc realnie mógłbym już kupić sobie kilof ósmego poziomu, mimo że mam dopiero pierwszego poziomu kilof, ponieważ stałem przez jedną dobę A F K, zanim zacząłem jeszcze grę na tym koncie. Więc z samych dolarów już jestem mega na plus, ale mimo to jeszcze tego nie będę wydawać, nie będę jeszcze wydawać pieniędzy, bo najpierw wolę zrobić kilka innych czynności. Przede wszystkim najpierw warto pójść do codziennych nagród i odebrać sobie złote jabłko jedno. Następnie przejdę sobie do darmowych kluczy i tutaj macie cztery darmowe klucze do odebrania do skrzyni gwiezdnej. I ja przed tym nagraniem tego filmu wszystko po prostu sobie zrealizowałem. To tak naprawdę parę kliknięć, zajmuje to dosłownie trzy minuty, a możecie za darmo odebrać sobie w następujący sposób cztery klucze gwiezdne całkowicie za darmo, na całkowicie nowym koncie, bez wydawania ani jednego grosza na serwer. Następnie wpiszę slash odbierz i zobaczymy, ile kluczy czasu mi dropnęło. Proszę nie, dwa.
Albo jeden. Okej, dobra, więc w tym momencie, widzowie, tak naprawdę mam już dziesięć kluczy do otworzenia, w sensie dziesięć skrzynek, a tak naprawdę dopiero wszedłem na to konto, no wcześniej musiałem jedynie spędzić dwadzieścia cztery godziny na strefie A F, po prostu zostawiłem sobie komputer, więc jest to mocne. No i dobra, w takim razie zaczniemy sobie od, od otworzenia tutaj skrzyni czasu po prostu sześć razy, zobaczymy, co mi wypadnie, bo tak naprawdę jeżeli na przykład fragmenty mi dropną, jeden fragment jest teraz za około dwieście dolarów, tak naprawdę jestem mega na plus, więc zobaczmy bez animacji. Monety klanu, mega spoko, ale nie wiem po, w jakiej cenie są po rynku, właśnie dwieście dolarów mi wypadło. Klucz do skrzyni gwiezdnej, czyli mam już pięć kluczów do skrzyni gwiezdnej, jest to najlepszy drop skrzyni czasu, nie wierzę w to, dobra. Dwa fragmenty, czyli kolejne czterysta dolarów. Złote marchewki to akurat spoko do P V P się przydadzą, na strefę P V P. Znowu złote marchewki i... A, i koniec, bo już wszystkie otworzyłem, więc teraz przejdźmy sobie od razu do skrzyni gwiezdnej. A w skrzyni gwiezdnej, widzowie, jest już cały set jakby poziomu ósmego oraz narzędzia poziomu ósmego i narzędzia poziomu dziesiątego. Więc tak naprawdę za darmo mam pięć szans, żeby cokolwiek z tego fajnego dropnąć. No tak naprawdę, jeżeli by mi się poszczęściło i trafiłbym całego seta, to od razu miałbym za darmo całego seta poziomu ósmego, tak? Czyli zrobiłbym od razu upgrade z pierwszego na ósmego, a jak wpiszę sobie kit, to kit rapy, czyli najlepsza ranga na serwerze, posiada właśnie kita poziomu ósmego. E, więc no, pokazuję wam, że ten patent z tymi dwudziestoma czteroma godzinami na strefie A F K jest naprawdę mocny, no ale zobaczmy i tak, co mi wypadnie. Tutaj mogę akurat sobie z animacją otworzyć, ponieważ nie mam tutaj wielu tych kluczy, nie jest taki super duży opening. I okej, cztery fragmenty pokazuje, że niby to nie jest jakiś super drop, ale cztery fragmenty teraz to jest osiemset dolarów znowu, więc tak naprawdę mogę dwa kilofy ósemki sobie kupić w cenie tych czterech fragmentów, które mi właśnie dropnęły, więc lecę dalej. Nie no, to jest mega mocne, bardzo łatwo jest zacząć grę na boksie, no. Zaraz wam pokażę, co ja za to kupię. Dobra, no niestety, akurat monety klanu się nie cieszę, bo aktualnie nie mam klanu, jak widać klan brak, więc jakby no nic z tym na razie nie zrobię. Zobaczymy potem po prostu, w jakiej cenie e, takie... Nie! Czemu? Myślałem, że może ta dziesiątka by dropnęła, to bym miał już w ogóle G G. Ale w sumie pisalibyście, że ustawione, więc, więc może i lepiej, że mi to nie dropnęło. I uwaga, miecz osiem! Miecz ósemka! Miecz ósemka i po ile on jest? Rynek otwórz. Nie jest to dziesiątka miecz, ale od najmniejszej ceny. Okej, miecz ósemka najtańszy czterysta dolarów. Myślałem, że będzie troszeczkę droższy akurat. No ale jak widzicie, już mam miecz ósemkę do walki, więc to jest w ogóle mocne. No i ostatni klucz otwórzmy sobie. No jakby coś dziesiątkę dropnęło, no kill of słońca właśnie przyleciał, jakby on mi dropnął. Okej. Znowu klucz gwiezdny, więc teraz po prostu go otwórzmy bez animacji. No i niestety, monety klanu. Dobra, no teoretycznie za osiemdziesiąt dolków mógłbym te monety z klanu, to na razie tak zrobię. Rynek, wystaw osiemdziesiąt. Na razie wystawię te, te monety klanu, ale mogę chyba tylko dwie, przez to, że mam rangę gracz, a dokładnie to nie posiadam żadnej rangi. O, sprzedały się w ogóle te monety klanu, to mogę znowu za... No to może już nie za... Może za osiemdziesiąt dziewięć po prostu je będę wystawiać, bo skoro się tak szybko sprzedały, no to w takim razie będę je sobie tak wystawiać, żeby móc je wszystkie sprzedać. Tutaj sobie odłożyłem na razie fragmenty. No i co ja teraz mogę dalej zrobić, bo wykorzystałem te gwiezdne klucze z darmowych kluczy, odebrałem codzienne nagrody, wykorzystałem klucze czasu, ale to nie wszystko, bo jeśli spędzicie te dwadzieścia cztery godziny właśnie na tej strefie A, to jeszcze otrzymacie Gemy. Co trzydzieści minut dostawałem jednego gema, więc przez dwadzieścia cztery godziny udało mi się ich zdobyć czterdzieści osiem. No i mamy tutaj sklep za gemy. U mnie możesz z-, zakupić usługi premium za gemy i widzowie, macie tutaj sześć ofert o różnej wartości wa-, właśnie po prostu za gemy. Za pięć gemów możecie przeładować te oferty i po prostu wylosować nowe oferty, płacąc po prostu pięć gemów. E, I często te oferty za gemy są bardziej opłacalne niż jakbyście po prostu kupywali normalnie usługi ze sklepu, ze strony rapy kropka p l. No i oprócz tego, jeśli na przykład ze strefy A F właśnie sobie nabijecie gemy tak jak ja, to możecie po prostu stojąc A F, za stanie A F po prostu kupić i wykorzystać sobie te gemy na usługi premium. Warto też dodać, że pięć gemów jakby kosztuje przeładowanie sklepu i można to nazwać jako natychmiastowe przeładowanie sklepu, ponieważ codziennie, e, sklep się, boże, te oferty tak naprawdę, e, się same przeładowują, więc codziennie są nowe oferty, a jeśli chcecie od razu mieć nowe oferty, to płacicie pięć gemów i wam je losuje. No i co my tutaj mamy? Mamy tutaj rangę M V I P na siedem dni za dwieście pięćdziesiąt gemów, rangę... O! Ej, stać mnie na to! Ej, mogę autentycznie, przez to, że zostawiłem kompa na jeden dzień, mogę odebrać V I P-a na jeden dzień. A V I P posiada jaki? Jaki kit? No czwartego poziomu. To jest za niski poziom moim zdaniem. Nie chcę tego V I P-a na jeden dzień, bo tylko raz będę mógł użyć po prostu slash kit, ponieważ jest to na jeden dzień. Tak to jakbym kupił ze strony, to miał na trzydzieści dni, a na jeden dzień to akurat aż tak mnie nie, nie interesuje. Monety klanu to, to wciąż mogę gemy tak naprawdę przerobić na pieniądze, bo potem mógłbym monety klanu po prostu wystawić, R P boxy za drogo. Klucze gwiezdne niestety mi brakuje. Ty. A to się opłaca, czy się nie opłaca? Czekajcie. Jeśli pięćdziesiąt gemów na stronie internetowej jest za pięć złotych, a dziesięć fragmentów też jest za pięć złotych, to jest za czterdzieści siedem gemów, to to się opłaca. To to jest delikatna oszczędność, no ale tak czy siak ja nie kupiłem żadnych gemów, mam to za darmo, więc w tym momencie kupuję. Jeśli kupicie w ogóle właśnie z tego, od tego N P C-ta, to potem ta oferta wam znika, nie możecie jej wykorzystać wiele razy, ona po prostu wam znika, no i kolejnego dnia całkowicie nowe oferty po prostu dostajecie u tego N P C-ta. Naprawdę warto się nim zainteresować, a ja w tym momencie mam już siedemnaście fragmentów, tak naprawdę w dziesięć minut gry, e, przez to, że stawiłem sobie przed zaczęciem gry na tym koncie kompa na dwadzieścia cztery godziny. Swoją drogą zobaczę, e, czy na rynku sprzedały się już moje monety. Jeszcze nie. Za osiemdziesiąt się sprzedawały, za osiemdziesiąt dziewięć jeszcze nie chcą. E, więc w takim razie przejdźmy do tak naprawdę kolejnych rzeczy. Teoretycznie mógłbym iść do astronauty i u astronauty ulepszyć sobie perki, a to jest moim zdaniem, no dopóki jeszcze nie ma run, to jest to podstawa, żeby ulepszyć te perki u astronauty, no tylko że stać mnie na jedno ulepszenie. One mi jakoś super dużo nie zmieni, a jeśli spojrzymy w rynek i wejdziemy w kategorię, we fragmenty kosmosu od najmniejszej ceny, no to jak widać najtańszy fragment taki to około jest dwieście dolków, więc tak naprawdę wystawiając je za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, a mam ich siedemnaście, to jeżeli odpalę kalkulator, to będzie trzy tysiące czterysta dolarów. trzy tysiące czterysta dolarów, czyli łącznie będę mieć cztery tysiące z tym, co teraz mam, więc cztery tysiące dolarów, a co cztery tysiące dolarów może mi, e, dać? Jaki może mi dać kilof na przykład? Oj, chyba mocno.
Tak, za cztery tysiące dolarów mam już kilo szczęścia. Nie, za trzy tysiące trzysta! Nie, czekaj! Tu jest dziewiątka. Za trzy tysiące jeszcze tysiąc mi zostanie. I będę mieć kilo w dziesiątkę. To jest mocne. To jest mocne, to jest mocne. Dobra, w takim razie wystawiam te fragmenty i chyba widzimy się, jak one się sprzedadzą po prostu. Dobra, wystawiłem wszystko, więc czekając, aż się to sprzeda, podejrzewam, że w miarę szybko się dostanie, <laughs> ponieważ wystawiłem trochę underprice. Żeby móc to poka- pokazać wam po prostu na tym filmie, to pokażę wam kalendarze adwentowe, bo pewnie się zastanawiacie, dlaczego w ogóle je miałem wcześniej w Ender Chestie i generalnie no, kalendarze adwentowe pewnie z poprzedniego roku pamiętacie, jak działały, że jeśli nagrywam to teraz drugiego grudnia, no to mogę odebrać na razie dwa po prostu pierwsze okienka, jest okienek łącznie dwadzieścia cztery, no i kalendarz, o właśnie mi się coś sprzedało e, i właśnie kalendarz po prostu jest bardzo opłacalny, bo na przykład ten mały kosztuje za dwieście złotych, e, a ma itemy o równowartości trzysta złotych. Wśród, w tych, wśród tych dwudziestu czterech okienek, w sumie ponad trzysta złotych, przekracza trzysta złotych, a w przypadku tego ogromnego kalendarza za pięćset, czyli najdroższej usługi tak naprawdę na całym sklepie, ale też najbardziej opłacalnej, to są itemy o wartości tysiąca, przekraczające kwotę tysiąca złotych, więc tak naprawdę jest to przecena ponad pięćdziesiąt procent. Ja z tych kalendarzy nie zamierzam korzystać w tej serii, jakby odbierając wszystkie sobie tak jak w poprzedniej serii rok temu. Wtedy korzystałem ze wszystkich kalendarzy. W tej serii zamierzam używać tylko ogromnego kalendarza, żeby móc robić szybszy progres i żeby móc dostarczać wam ciekawszy content i więcej walk. I w tym filmie również to zrobię, ale również potem zamierzam też odebrać sobie z tych właśnie kalendarzy z małego i dużego, żeby móc wam pokazać różnicę oraz co potencjalnie bym miał, gdybym mógł sobie te itemy ze wszystkich kalendarzy zatrzymywać. Więc rok temu odbierałem jakby te prezenty ze wszystkich kalendarzy adwentowych, te upominki. W tej serii będę tylko z ogromnego kalendarza odbierać tylko te itemy. No i jak widzicie po prawej stronie, idealnie jak skończyłem to mówić, to pojawiło się pięć tysięcy dolarów na moim koncie, gdzie wciąż posiadam jeszcze miecz o wartości czterysta dolarów, więc mam E Q tak naprawdę o wartości ponad pięć i pół tysiąca dolarów, spędzając dwadzieścia minut na serwerze. A nic jeszcze nie zrobiłem, nawet nie skopałem ani jednego klocka generatora. Rozumiecie to, widzowie? No i za te pięć i pół tysiąca tak naprawdę mógłbym sobie kupić kilof. Tylko pytanie, czy ja chcę teraz kopać na bezpiecznej strefie? Na pewno bym to zrobił jako normalny gracz, ale jako że nagrywam film, a nie jest zbyt interesujące kopanie generatorów, żebyście to oglądali, to pójdę w inną taktykę. I teraz wpiszę slash ulepsz i jak widzicie tutaj mogę ulepszyć swoje całe E Q. I o właśnie, jeszcze mogę ulepszyć sobie w ogóle ten miecz, to nawet na dziewiątkę już mogę. I zakupię sobie chyba elytrę. Albo dobra, w sumie czekajcie. Lepiej będzie tak, że zrobię cięcie i kupię sobie z rynku maksymalny set, jaki mogę za te pięć tysięcy dolarów, bo mieczyka, mieczyk oczywiście zostawiam sobie ten, jaki mam teraz i zobaczymy po prostu, jaki maksymalnie za tą kwotę mogę, jakie itemy mogę uzyskać. Teraz policzyłem, że jeżeli mam pięć tysięcy dolarów, zakładając, że muszę kupić cztery części seta plus elytrę plus kilof, czyli sześć itemów e, równego poziomu, no to pięć tysięcy podzielić na sześć, no to jest poniżej tysiaka, po prostu na, na jedną rzecz mam, ale kilof pewnie będzie droższy niż jakaś część seta, więc tak z siedemset osiemset dolarów na każdą część mam do przeznaczenia. No i ja powoli dojeżdżam tu do momentu, gdzie dziewiątkę na spokojnie sobie mogę kupić. Tak naprawdę mógłbym nawet gdzieś w dziesiątki się zaopatrzyć. Set poziomu dziesiątego mógłbym mieć. Nie, dobra, próbuję chyba to robić. Czy dziewiątkę na razie. Nie no, miecz będę mieć za niski wtedy. Ale miecz zawsze mogę ulepszyć też.
Nie, dobra, nie, chyba dziewiątkę, bo mógłbym mieć seta faktycznie dziesiątkę, ale miecz będę mieć ósemkę, a wydaje mi się, że lepiej mieć miecz, miecz dziewiątkę i set dziewiątkę, niż set dziesiątkę i miecz ósemkę. Chociaż wtedy będę trudniejszy do zabicia i tak raczej nie zamierzam e, nikogo zabić na razie, ponieważ też nie będzie mnie stać aż tak dużo na jakieś złote jabłka i tak dalej. Wydaje mi się, że pójdę w bezpiecznie, widzowie. Pójdę bezpiecznie i kupię sobie chyba seta e, właśnie dziesiątkę, tak mi się wydaje. A więc dobra, kupuję buty słońca, dziesiątkę, okej, został skupiony w takim razie. Ale mam tutaj napierśnik słońca, dziesiątka, kupiłem. Buty słońca, dziesiątka. Spodnie słońca, dziesiątka. Główka o dziwo jest strasznie droga, więc nie wiem, czy nie lepiej zrobić sobie tutaj na razie ewentualnie tej główki. No chyba, chyba główkę wolę już dziewiątkę na razie po prostu. Dobra, teraz ogarnąłem, że w sumie główka jest strasznie tania, za trzysta dwadzieścia jest dziewiątka. A jeżeli chciałbym wpisać slash ulepsz, to ile będzie mnie kosztować ulepszenie główki? Ty! No to ją kupiłem za trzysta i ulepszając za główkę na dziesiątkę, to tak naprawdę plus pięćset dolarów, czyli będzie osiemset dolarów za tą główkę, a one były wystawione po tysiąc trzysta, więc dobrze, że sprawdziłem. Więc w takim razie oficjalnie mam cały set dziesiątkę już, tak naprawdę, czyli jest to lepszy kit niż kit rapy, gdzie kit rapy to jest ósemka, ja mam właśnie dziesiątkę, miecz ósemkę, więc sobie ulepszę od razu ten miecz na, no dobra, no ulepszę na dziewiątkę, bo bez przesady, no muszę mieć tam dziewiątkę, a jeszcze kilo w sumie chciałem kupić, ale dobra, zakładając, że w tej serii nie będę dużo kopać generatorów. Widzowie, wy, polecam wam oczywiście kilof kupić i kopać na strefie bezpiecznej, ale ja wiem, że nie będę kopać w trakcie tej serii bardzo dużo, więc po prostu wolę sobie ten mieczyk jednak ulepszyć niż kupić kilof. No i oczywiście zostało mi pięćset dolarów na fajerwerki, złote jabłka i elytrę. O, mógłbym nawet jeszcze klucz do skrzyni gwiezdnej kupić tutaj. Zobaczmy elytrę, zobaczmy elytrę, zobaczmy elytrę. Jaki poziom elitry mogę kupić? Ósemkę już widzę, że mogę na luzie kupić. A czy będzie jakaś fajna dziewiątka? Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Tu jest jakaś elytra, okej. Nie, elitry już to są drogie, wydaje mi się. Wydaje mi się, że będzie bardziej opłacalne ulepszenie jej, więc kupię jak najtańszą elytrę, ósemkę. Zobaczmy. Ósemka jest za dziewięćdziesiąt dolków. Tak, za dziewięćdziesiąt dolków kupię. Kupię tą elytrę za dziewięćdziesiąt dolarów. Piszę ulepsz i ulepszyłem po prostu na dziewiąty poziom. W tym momencie mam miecz dziewięć, elytrę dziewięć, cały set dziesiątkę. E, tak naprawdę ten set podstawowy mogę wyrzucić sobie do kosza. Widzowie, mam oczywiście jeszcze złote marchewki, które ze skrzyni czasu mi się dropnęły. No i mam sto sześćdziesiąt dolarów, które mogę wydać na e, fajerwerki i złote jabłka, więc kupuję e, dwa staki fajerwerek, żeby móc latać e, i stało mi sto dolarów, więc na złote jabłka pozostaje mi całość i mam osiemnaście złotych jabłek, mam fajerwerki, mam wszystko tak naprawdę do, do rozpoczęcia swojej rozgrywki. dwadzieścia minut zdobyłem seta dziesiątkę z mieczem dziewiątką, elytrą dziewiątką, całe E Q do latania i tak dalej. No i tak naprawdę e, moją kolejną taktyką będą osiągnięcia, widzowie. Jeżeli tutaj zobaczycie, są osiągnięcia. W ogóle tu jeszcze będą misje serwerowe. Jeżeli oglądacie ten film, to już są misje serwerowe. Jest to, to się do, dokładnie nazywa e, kalendarz zadań adwentowy i tam możecie robić codziennie zadania i odbierać sobie podstawową nagrodę, a jeśli codziennie będziecie robić te zadania i zrobicie wszystkie dwadzieścia cztery zadania, które będzie można w ten weekend prawdopodobnie też wszystkie nadrobić, e, to jeśli je nadrobicie i potem będziecie robić je codziennie, dzień w dzień, to będziecie mogli w Wigilię dwudziestego czwartego grudnia odebrać za darmo rapy boxa. I właśnie ktoś w ogóle zakupił na czacie, Maciacho, pozdrawiamy cię, e, na filmie, bo właśnie zakupił taki ogromny kalendarz adwentowy, z którego potem na tym filmie również e, zamierzam e, skorzystać. Ale na razie tak naprawdę miałem plan, żeby wykorzystać ten kalendarz e, w dalszej części tego filmu, ale wydaje mi się, że nawet nie trzeba będzie, bo ten set dziesiąty naprawdę w boju powinien się sprawdzić, chociaż to się dopiero zaraz okaże. No i naszym planem jeszcze będzie, żeby ponabijać te osiągnięcia, bo tak naprawdę zabijając dziesięć graczy, dobijając tysiąc sto ranku, co naprawdę nie jest dużą liczbą. O, a o tym zapomniałem. Właśnie, oprócz tego zapomniałem o tym, że przez dwadzieścia cztery godziny, przez to, że mam, to odebrałem jeszcze sobie dodatkowych siedem fragmentów kosmosu. Tego nie mogę nic odebrać. Tu jeszcze w ogóle przez otworzone skrzynki mogę dwa kolejne fragmenty kosmosu. No i niestety brakuje. Jeszcze jakbym cztery otworzył. Ej, chwila. Ile ja ich otworzyłem? Przecież... Aha, okej, bo skrzynia czasu nie zalicza się do skrzynek premium, więc niestety tutaj mi niestety jeszcze brakuje, żeby odebrać. No ale odebrałem sobie właśnie dziewięć fragmentów kosmosu kolejnych, więc od razu je w sumie idę wystawić. Rynek wystaw tysiąc siedemset dziesięć dolarów. Ciekawe, czy ktoś szybko to kupi. Więc w tym momencie, widzowie, nawet kurczę, te jakby o tym zapomniałem, no ale odebrałem sobie kolejne fragmenty, które wystawiam na rynku i tak naprawdę znowu będę mieć mnóstwo kasy. A teraz jeszcze się skupimy na zdobyciu zabójstw, rankingu, żeby móc odebrać kolejne fragmenty i kolejną kasę. A tak naprawdę nie powinno być to dużym wyzwaniem, chociaż zaraz tak naprawdę zobaczymy. Dobra, pójdę sobie na C H jeden, gdzie powinno się najwięcej dziać. O, wziąłem sobie w ogóle od razu deski, dobra. Sobie jeszcze sprigapuję. O, co on wyrzuca? Sprawdźmy, co on powyrzucał, sprawdźmy, co on powyrzucał. A co tam? Dobra, zobaczmy, co on powyrzucał. O, <laughs> spodnie piątki, napierśnik piątka, no i mieczyk piątka. Jestem ciekaw, po ile to chodzi, no ale zawsze to podniosłem sobie taktyką złodziejaszka ze, ze starych filmów, e, więc zawsze spoczko. E, ale dobra, zmienię C H, to się za mało dzieje. O, widzę tu swojego pierwszego killa, czy będzie kill? No nie, ktoś mi sksuł. No dziesięć killi muszę zabić. Tam jest na dole ten gracz jeden, ale wolę nie ryzykować na pewno. Ajajaj. Dobra, ogólnie widzowie jeszcze grałem sobie w trakcie teraz tekstur packa pod sety. Zostawicie lajka, to mogę wam go dać, chociaż to też nie jest mój tekstur pack, więc będę musiał się zapytać. W każdym razie jest to T X T na sety, no jak przed chwilą widzieliście, no nie, nie byłem w stanie rozpoznać osoby, która ma może na przykład jakiś lepszy miecz lub lepszy, lepszy set, to teraz po prostu mogę w łatwy sposób po prostu tym się posługiwać i sprawdzić, jaki ktoś ma po prostu ajajaj set. Czekajcie widzowie, bo tutaj kile chodzą. O, ktoś mnie z fajerki walnął. Trzeba być ostrożnym. Ajajaj. Ajajaj! Kurde, no chciałem go tylko dobić, no. Ajajaj, ajajaj. Czekajcie, może tu? Gdzie dwóch się... Zabił go! Dobra, spróbuję te dziesięć killi jak najszybciej dobić, ale to nie jest teraz nawet takie łatwe, bo dużo snajpi te osób te kile. Dobra, udało się, drugi killek. Chciałem jeszcze te dwa fragmenty, mam już tysiąc siedemset dolków, ale dalej mi mało. Oj, dostałem w ogóle kolejny set, tym razem czwórka, jest to set V I P a, więc może jakieś dodatkowe jeszcze dolarki właśnie siadły. Dobra, jest kolejny kill i tutaj kolejna osoba chce być, Ita.
Dobra. Ostrożnie, ostrożnie, Tobiasz. Dobra. Dobra. Jezu, specjalnie tak szybko to kliknąłem. I co? Miecz ziemi! Siódemka dropnęła mi z niego. Co jest grane? Lol. Dobra, jest piąte zabójstwo i miecz ziemi dropnął mi. Jestem ciekaw, ile on jest warty. Pewnie jakoś wiele, no ale zawsze przynajmniej gapy mi na przykład zwraca. A ten jaki ma set? Aj. Zabójstwo, K S, K S. O! Dobra. Na szczęście udało się. Jeden kill zdobyty, jeden sksuty. Nice, nice, nice. Lecimy dalej, jeszcze lecimy dalej. Już mam tysiąc sto ranków, więc mogę pierwsze dwa fragmenty sobie odebrać, ale jeszcze potrzebuję cztery killi, żeby drugie, drugą porcję fragmentów odebrać właśnie. Oj, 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 ktoś za mną cały czas leciał. Nie wiedziałem o tym. Trzeba być ostrożnym, trzeba być ostrożnym i szybkim. Okej. Okej. Okej, prawie zginąłem, nie wierzę w to. <laughs> Ej, dobra, co ja zrobiłem? Jakby wjechałem w jakieś drzewo w ogóle, nie wiem. Mam tylko te cztery gapy, muszę uważać. O, ta osoba do końca mnie za mną leci, dobra. No to nie, to ja muszę, muszę uciekać, muszę uciekać. Na szczęście kupiłem bardzo dużą ilość fajerwerek, mniejszą ilość gapów, dlatego muszę uważać. Albo dobra, wiecie co? Tutaj do Ender Chesta odłożę sobie te itemy, które udało mi się zdobyć. Lepiej po prostu kupię sobie jeszcze gap. Może nie aż tak dużo, tyle też nie jest mi potrzebnych. No i fajerwerki, bo fajerwerek nigdy za mało, więc, więc tak sobie kupię i dobra, lecimy dalej. O dobra, tu jest rozruba. A nie, dobra, nie wskakujemy tam. O! Dobra, nie muszę. No nie muszę! Ja pierdzielę! Miałem telefon, kurde, koło myszki. Nie mogłem go zajmować w lewą stronę. Dobra, jednak warto, widzowie, nie, nie bijcie się w elytrach. Bo naprawdę nawet od gościa, kurde, z pierwszego poziomu można zginąć przez to, że macie założoną elytrę i znacznie większe obrażenia wtedy dostajecie. Naprawdę uważajcie z tym, nie? O! Heh. Zabrałem killa, nie wiem, czy mi zaliczyło. Siódmy, możliwe, że mi zaliczyło, a ja tylko, no statystyk nie dostałem z tego, ale mi nie zależy na statystykach, w sensie na rankingu, bo teraz mi zależy, żeby dobić jeszcze trzy kille. Ajajaj. Kurde, nawet ta taktyka bez, bez seta nie jest taka zła. Dobra. Nie, też go zabiłem, kurde. Co ty tu robisz, wariacie? Dobra, ósmy kill. No, Tobiaszek. Nie, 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 on mnie fokusuje, to muszę uważać. Proszę. Jest! Ale go zesnajpiłem! Głową się w niego wbiłem. Co to było? Dobra. Nice, jeszcze jeden kill, jeszcze jeden kill, jeszcze jeden kill. Proszę. No nie no, gościu. Dobra! Co ja zrobiłem? Jakiegoś flika zrobiłem i go zabiłem, ale co to było, kurde? No nie no, niezbyt jakoś super mi się to powiodło, ale dobra, set czwarty mi wypadł. Miecz, trójka, nie no, trójki to nie będę wystawiać, na pewno nie jest nic warte, ale dobra, udało się, dziesiąty kill, zaraz idę na spawna.
Tylko ucieknę dwadzieścia fajerwerek. Pamiętajcie, żeby zawsze złote jabłka i fajerwerki. Uważnie, ostrożnie z tym. A więc w tym momencie, widzowie, mogę podejść do osiągnięć i za osiągnięcie za dziesięć kili odebrać sobie kolejne dwa fragmenty. Teraz dopiero jest pięćdziesiąt, no ale tak naprawdę te kile nabijam dziesięć minut, więc tak naprawdę pięćdziesiąt minut gry to pewnie miałbym już pięćdziesiąt kili i kolejne pięć fragmentów, które mógłbym sobie oczywiście sprzedać bądź wykorzystać. Ranking, no i spędzony czas odebrałem. Tutaj jeszcze nie rozkopałem żadnego bloku na tym koncie. Powiedzieliście, wiecie jaki jest, był mój koncept, teraz pójdę sobie na rynek. A tak naprawdę w sumie można zrobić jedno wielkie cięcie. Powystawiam wszystkie przedmioty, które tutaj mam, te sety i zobaczymy, ile będę mieć znowu kasy. No niestety mieczyk ziemi jest za osiemdziesiąt dolków, więc nie są to jakieś super rzeczy, więc rynek, wystaw siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć dolarów, żeby się szybko sprzedał. No tamte itemy są tak naprawdę, no kurczę, za dziesięć dolarów i tak dalej, to nie opłaca mi się nawet slota e, tutaj jakby zabierać. E, o, właśnie mi się coś sprzedało. <laughs> W tym momencie te fragmenty się sprzedały. No nie opłaca mi się nawet tych rzeczy wystawiać, więc po prostu wyrzucę je raczej chyba do kosza tak naprawdę. No i dobra, i sprzedał się również tamten mieczyk, ósemka, czy tam nie, mieczyk siódemka, który udało mi się złapać chyba na ziemi albo z gracza, nie pamiętam. <laughs> I mam już dwa i pół tysiąca dolarów w tym momencie. No i co? I tak naprawdę ten set oczywiście zaraz mogę sobie naprawić i zobaczmy sobie, czy ja mogę coś ulepszyć. Tak, mogę oficjalnie ulepszyć sobie miecz na poziom dziesiąty i wydaje mi się, że e, chyba to zrobię. No w sumie to zrobię, więc mam oficjalnie mieczyk dziesiątkę z setem dziesiątką, no i elytrę, żeby również, a nie, nie będzie mnie stać, no to po prostu bez elytry, cały set dziesiątka, więc tak naprawdę widzowie, bez wykorzystywania item shopu i bez korzystania ze strony rapy kropka p l, bez spędzania jakiejś ogromnej ilości czasu na serwerze oraz bez kopania generatorów, bo rozumiem, że nie dla wszystkich może być to ciekawe i nie każdy lubi rozmawiać sobie z ziomeczkami w trakcie po prostu kopać generator, nie każdy to lubi, to bez tych trzech rzeczy tak naprawdę udało nam się zdobyć godziny około po prostu cały set dziesiątkę, miecz dziesiątkę, e, jeszcze mam czterysta dolarów e, i elytrę dziewiątkę. Jest to lepszy, można powiedzieć kit, lepszy set niż jest w kicie rapy, a rapy jest najdroższą rangą i najlepszą rangą na serwerze, więc tym filmem udowodniłem, że da się. E, oczywiście najpierw musiałem postawić konto na dwadzieścia cztery godziny, żeby sobie stało na strefie A F K, ale widzowie, ja wszystko to zrobiłem bez rangi, miałem tak naprawdę rangę gracz, więc wy możecie zrobić dokładnie tak samo, wbijając na ostateczny sezon BoxPvP w serwerze rapy kropka p l, a w kolejnym filmie, żeby też pokazać większy progres i tak dalej, jak się gra, mając jeszcze lepsze itemy i jak się gra poświęcając więcej czasu po prostu na grę na serwerze, to wykorzystam do tego ogromny kalendarz, żeby zrobić większy progres, szybszy progres i żeby pokazać wam, jak się gra z jeszcze lepszymi przedmiotami. No i tak na koniec filmu tak naprawdę, pomimo że piniata za moment się pojawi, wolę nie ryzykować z utratą tych itemów, skoro w ten sposób pozytywny mogę to zakończyć, ale w kolejnym filmie będziemy otwierać właśnie ogromny kalendarz. W sumie teraz mogę na koniec te dwa dni odebrać, ponieważ mamy drugiego grudnia E, I za pierwsze dwa okienka w ogromnym kalendarzu mogę powiedzieć, że odebrać mogę sobie cztery rapy boxy o wartości stu dwudziestu złotych oraz sześćdziesiąt cztery fragmenty o wartości trzydziestu dwóch złotych, czyli mam za dwa okienka z dwudziestu czterech tak naprawdę sto pięćdziesiąt złotych, czyli już w trzydziestu trzech procentach kalendarz można powiedzieć, że się zwrócił, a odebrałem dwa okienka z dwudziestu czterech. E, no i zobaczmy jeszcze, co bym miał z rapy boxów. Mogę tak naprawdę na koniec to otworzyć bez wyko- i nie będę tego wykorzystać w tym filmie, bo dopiero to zrobię w kolejnym filmie, ale mogę otworzyć na koniec czterdzieści osiem fragmentów, buty Kubira, trzynastki, spodnie Kubira trzynastki, no dawaj jedne nożyce lub miecz. Ohaha! No i stawione. Nie no, w każdym razie e, tak będzie wyglądać kolejny film. Subskrybujcie i bierzcie udział w konkursie na właśnie nie ten ogromny kalendarz, ale na o właśnie ten e, duży kalendarz, z którego miałbym teraz trzy rapy boxy i czterdzieści osiem fragmentów, no ale to e, wrzucę do kosza, ponieważ będę wykorzystywać tylko jeden właśnie kalendarz, czyli ten ogromny. Widzimy się w kolejnym filmie.